Eryk Szurko, dyrektor Domu Kultury w Strzelcach Krajeńskich. Panie dyrektorze, proszę powiedzieć, co przygotowaliście dzisiaj tutaj dla mieszkańców miasta?
No tutaj mamy bardzo bogaty, ciekawy program. Będziemy mieli przede wszystkim życzenia, będzie można się połamać opłatkiem z wszystkimi mieszkańcami miasta, ale dodatkowo mamy naprawdę dużo jedzonka. Mamy pierogów 3000 takich wigilijnych, mamy groch z kapustą też 3000 porcji, mamy barszcz, mamy żywe anioły, będą pastorałki, jasełka, także serdecznie zapraszam, a ci, którzy nie zdążą tego zobaczyć, to mogą odwiedzić waszą stronę i tam też znaleźć wszelkie informacje.
Po raz pierwszy jest Wigilia organizowana w takiej formie w Strzelcach Krajeńskich, prawda?
Po raz pierwszy to jesteśmy prekursorami tego, zobaczymy, jak wyjdzie, jak się sprzeda, jeżeli będzie fajnie, będzie miło, to będziemy to kontynuowali dalej.
Przymierzacie się na przyszły rok już, czy jeszcze za wcześnie, żeby coś mówić o tym?
Jeszcze trochę za wcześnie, zobaczymy, jak wyjdzie dzisiaj, zaraz zaczynamy, więc mam nadzieję, że będzie naprawdę dużo ludzi, ludzie będą zadowoleni, a jeżeli tak będzie, to będziemy kontynuować to na pewno w przyszłym roku.
Już niedługo kolejna plenerowa impreza się szykuje tutaj na rynku, bo Sylwester będzie też z tego, co się orientuję, tak?
Dokładnie, tutaj będziemy jak co roku witać Nowy Rok, będziemy mieli takich, no może wielkich atrakcji nie będzie, będzie muzyka mechaniczna, ale będzie naprawdę fajny pokaz fajerwerków i mnóstwo konfetti, także bardzo serdecznie zapraszam.
O której godzinie na Sylwestra?
Od 23 gramy do 1:30.
Dziura ozonowa.
Dariusz Wieczorek, prezes Stowarzyszenia Rodzin Katolickich w Strzelcach Krajeńskich.
Przygotowujecie Państwo dzisiaj tutaj Wigilię dla mieszkańców. Proszę powiedzieć, jakie przysmaki przygotowaliście?
No jest takich dań wigilijnych tradycyjnie jest groch z kapustą, pierogi są również i barszczyk.
Jak dużo tego jest?
No to jest przygotowane na około 1500 ludzi. Także są to ilości spore. I kuchnie polowe.
Pierwszy raz coś takiego w Strzelcach przygotowujecie, prawda?
Tak, pierwszy raz to jest wspólnie z Domem Kultury i z Urzędem Miasta.
I tego życzę, aby cały rok był szczęśliwy, aby zdrowie dopisywało, aby, daj Boże, za rok w takim samym składzie mogliśmy się tu spotkać, aby nikogo z nas tu nie brakło. Szczęść Boże na cały rok.
Panie senatorze, dziękujemy bardzo i teraz prosimy jeszcze.
W czasie Wigilii w Strzelcach Krajeńskich spotkaliśmy prawdziwego renifera. Tylko sanki z kółkami, troszkę ciekawe rozwiązanie. Proszę powiedzieć, dlaczego akurat z kółkami?
Do ostatniej chwili czekałem na śnieg, ale byłem przygotowany na wszystkie warianty. W związku z tym udało się zamontować kółka, żeby jednak sanki mogły być uruchomione i żeby dzieci mogły spróbować, jak to jest, jak się jeździ na sankach, bo już dawno nie było śniegu.
Cieszy się zainteresowaniem to pana rozwiązanie?
Patent? Myślę, że nie mój, ale skuteczny.
Dzieciaki się cieszą.
Na razie się cieszę.
Dziękuję bardzo.
Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny ludzie gniazda wspólnego łamią chleb biblijny, najtkliwsze przekazując życzenia w tym chlebie. To są słowa Cypriana Kamila Norwida, który pięknie zaakcentował, co znaczy dla Polaków Boże Narodzenie i Wigilia. Ja w imieniu własnym pracowników urzędu chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze, najcieplejsze życzenia wspaniałych świąt Bożego Narodzenia, żebyście Państwo czuli się szczęśliwi i spełnieni w naszej gminie, żeby gmina realizowała te zadania, na które Państwo oczekujecie. Życzę, żeby w Waszych rodzinach zagościł dostatek, spokój, Boża miłość i żebyście Państwo wszyscy czuli się tutaj bardzo dobrze. Niech Wasze rodziny, niech Wasze domostwa kwitną, rozwijają się na chwałę naszej gminy. Myślę, że taka tradycja jest wspaniała, piękna i niech się rozwija w naszym mieście.
Dziękujemy ślicznie, proszę Państwa, a więc od dzisiaj, tych dań dzisiaj jest tutaj na rynku więcej. Po prawej stronie, przy punkcie informacji turystycznej, proszę Państwa, ciepłe posiłki. Zapraszamy, częstujcie się i to jak najszybciej.
Jest pachnącym ciepłym majem, kukułka, kukułka, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Sami oknami zaświeci, to znaczy, że już święta, że już blisko kolęda.
Niech gołąb śpiewa. Niech przyszłość wieczna wiosna się zmieni, niech góry króluje niech noc.